Cześć, witaj na kanale Freak Toys w drugim już odcinku Zagrajmy w The Punisher. Kolejna misja nazywa się Dziupla.
Chop shops are fronts for illegal activity of all kinds. I'm taking a particular interest in this one. The car that tried to run me over is registered to this shop.
So, 70 plus bodies, lots of broken windows, and a building now fit only to be condemned. A tragedy of epic proportions, most would say. A pleasant evening at the office for you, though, right?
Then you're walking home patting yourself on the back for a job well done when some asshole tries to run you over.
Some people just have no respect for human life.
You noted the license plate ASM 129, but never reported it to the police.
They don't bother hunting down murderers, let alone bad drivers.
But someone helped you trace the plate, didn't they?
So, you found the car was registered to an auto repair shop on 96th Street.
It was a chop shop that dealt in stolen cars.
A charge the owner's lawyers vehemently deny, by the way.
Though the owner himself no longer seems to be among the living.
100 cars a day are stolen in New York. Most are brought to chop shops and taken apart in 30 minutes. Parts are untraceable, sold to repair shops everywhere. It's a dirty business run by scum. Carjackers are the worst. A woman was ripped out of her red convertible last night and shot dead. So chop shops are on my mind, especially this one. Plates on the car that almost ran me down, I traced here. Thought I'd pay a visit.
<laughs> Ten pan miał pecha. Dobrze, tak jak nazwa wskazywała, wjeżdżamy na dziuplę, gdzie kradzione samochody są rozbierane i sprzedawane na części.
Carjackers and chop shops go together like cops and donuts.
Ua, dostaliśmy drzwiami, spoko.
You're screwed, You all right, Jack?
Dobra, mamy gościa z czachą. Jego zostawiamy na koniec. Panowie z baseballami na mnie. Trochę nie tak. Dobra, mamy chyba wszystkich. A więc bierzemy sobie tego gościa.
Czy można go przesłuchać tutaj w jakimś specjalnym miejscu? Powinno tak być, bo skoro pojawia się biała czacha, to raczej i miejsce jakieś szczególne powinno się pojawić, ale chyba nic takiego tutaj nie widzę. No szkoda. Przesłuchamy go więc w tradycyjny sposób.
Who runs this shop?
Fuck off and die, asshole! Damn it! No, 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 stop! Ah! Carlo Duca! It's Carlo Duca!
Dobra. Przydasz nam się jako tarcza.
Duca, a Gnucci lieutenant. What's he doing here?
Ale gdzie mamy wejść? Dobra, widzę włącznik od bramy.
Hey, Joe.
Aj, mogłem go w inny sposób załatwić. Niedobrze.
I don't deserve this thing! What a mess! Guns empty!
He, spoko. Dobra, mamy kolejnego gościa z czachą. Ten jest jakiś niewinny, spoko, go zostawiamy.
Come on, let's see what you got.
Ten leży. I jeszcze ktoś został na górze, dobrze kojarzę.
You going down, man! Damn gun's out of ammo!
Chodź, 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 chodź. Dobra, leży.
What are you doing here?
No, please!
You got nothing.
I'm just here to pick up a shipment.
Dobra, bierzemy tego. O, i tutaj takie specjalne miejsce już mamy.
What are you shipping out of here?
No, you wouldn't. You can't. Car parts, that's all. I just chop the cars. They do something to the parts and back. Please let me go.
A niestety nie możemy cię puścić. Sorry.
Good worker. Kept his nose to the grindstone.
Okej. Idziemy dalej.
The Punisher. Oh, shit.
Wchodzimy do biura.
Ah! Please don't kill me!
Why are you working in a chop shop?
Hurry up! Open the door! He's gonna kill me!
I don't know what they do here. It's just a job.
Szybko i sprawnie. Dobra, tą panią zostawimy. Idziemy do góry.
You piece of shit! Give me my soap! It's oh, man! Ugh. Damn, somebody cover me! How do you reload this damn thing?
O, jeszcze jeden. Spoko. Posprzątane.
Big shop. Plenty of targets. Plenty of bullets.
Tutaj spróbujemy po cichutku to załatwić.
I'm gonna blow your head off!
He's here!
The Punisher!
Just wait for the police, okay?
O, baseballem? Nieładnie.
You got nothing!
Chodź, ty mi się przydasz. Ktoś tu jeszcze jest? Okej, tu możemy iść. A tu do góry.
Tu mamy jakiś magazyn, spoko. Dwa granaty ogłuszające. Dobra, przyda nam się to na pewno. Na jakąś większą grupę. A tego gościa chyba się pozbędziemy.
Carjacking's too small time for Nucci's. Something else is going on here.
We can take him!
I hear you breathing.
Dobra. Dwa trupy tu. Sprawdźmy.
You're it.
It's not. It's him! Shoot!
Jest pan z czachą. Najpierw ciebie załatwię.
No, please! I give up.
Dobrze.
Is that all you got? Take him down.
Man down!
Jeszcze jeden? Dobra. Teraz sprawdźmy, co ty masz nam ciekawego do powiedzenia. O, wiertareczka. Podoba już mi się to.
Who runs this place?
Ah! Get your hands off of me, shithead! I don't know! <laughs> Stop! Carlo Duca, let me go and I'll take you to him.
Puścić go czy nie? Chyba nie. A jak się bawić, to się bawić.
No, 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 no! <laughs>
No i to by było na tyle. Amunicję pozbierajmy. Pan się źle ustawił. Widać, że na nas czekał już tutaj.
You're too slow, Punisher.
O! Kolejne szybkie przesłuchanie.
Don't kill me, please.
Spoko, jak ci goście z białą czachą widzą, że są ostatni, to się poddają. No i dobrze. A tutaj mamy kolejne przesłuchanie.
Think of something useful to tell me.
Come on, man. Let me go. I ain't done nothing to you. Wait. Armory upstairs, past the garage. Access code is 187.
Dobra, zdradził nam kod. Ale chyba też mu nie pozwolimy pożyć.
No.
To chyba był jakiś płynny metal czy coś takiego, bo jak widać na głowie zostało mu trochę tego. Także zrobiliśmy mu maskę z metalu.
Son of a bitch!
Dobra, wyczyszczone, jeszcze amunicja. I możemy iść dalej. O, tutaj zaczynają do nas strzelać.
No, please! I give up. Oh!
Kurczę, co jest?
Good thing I'm high.
I need more ammo. Need help in here.
Shit, Bobby, what do we do?
Just shoot the
We can take him.
I need more ammo.
I ain't gonna die like this.
Give me a minute to reload.
Give me a second to reload.
You screwed, Punisher.
Już spora zasadzka na nas zastawiona.
Need some cover here.
Przestrzelimy tego.
You got it.
To było spoko.
We're screwed.
Się poddajesz.
You fucking butcher! Damn it, we need help here!
Come on, let's see what you got.
Może zmienimy na pistolety. Załatwimy ich lepszym celowaniem.
Die, you asshole! Okay, go!
No i po wszystkim. Cóż za dramatyczna muzyka. Dobra, tutaj nic nie znajdziemy.
Take this, chicken shit!
O, może sobie weźmiemy tą broń. Tutaj też sporo. A w sumie może dwa shotguny będzie lepiej. Dobra. A więc jak znajdziemy w grze taki mini magazyn, to znaczy, że coś zaraz będzie się dziać.
Hey, it's him!
Get over here, slut!
The Punisher's here!
Get out of the way next time!
No.
Hey, Bobby! Hey, nobody wants to hurt you. Come on up.
You better get out of here.
Tak, pani niech lepiej wyjdzie, bo zaraz zrobimy tutaj rzeźnię.
Oh!
Dobra.
But,
Przed wejściem zmieniliśmy broń, ale jak widać filmik toczy się
Add a noun and a verb, and you've got a sentence.
you're supposed to be dead.
swoimi torami.
I've heard that before. Be my guest. The Gnucci's, Carlo. Why are they here? What's the connection?
Please, I just take orders from Bobby Gnucci. Don't hurt me.
Let's talk outside. It's getting kinda close in here.
No, please.
Ah!
O, specjalne przesłuchanko.
Tell me about you and the Nucci's, Duca.
Huh? Ah. I was just dropping Bobby's name. I don't know nothing about him. I just talk to Bobby every now and then, that's all. Bobby's my boss, all right? He collects the money and gives me my take. <gasps> Wow!
No, nie mogłem się powstrzymać.
Huh?
<laughs>
Ah!
No. I została mokra plama. Szczerze myślałem, że już tutaj ta misja się zakończy, ale jak widać idziemy dalej. Wychodzimy na zewnątrz. Zobaczymy, co tutaj nas spotka.
See anything, Tommy? Kill him! What are you up?
Dobra, leży. Tu nic nie ma, tu też nie.
Oh, shit! He's still coming!
Oczywiście, że cały czas idziemy.
Open wide, dipshit!
A, tu jeszcze jeden. Pan Cymon się schował. A co tutaj nas czeka?
He's here! The Punisher's here!
Okej.
Shit! We're dead! We're dead!
I'm reloading!
It's him! Shoot! You're too slow, Punisher.
No chyba nie. <laughs> Dzień dobry.
Son of a... Oh! Oh!
Fuck this! You got nothing!
Lubię te szybkie śmierci, naprawdę robią fajne wrażenie. A poza tym nie tracimy amunicji, także jeżeli jest taka opcja, to czemu z niej nie korzystać? Dobra, tam możemy iść, ale jeszcze pójdziemy na górę, zobaczymy, co tam jest.
The crane could come in handy.
Okej, tu już chyba wiem, co się święci.
Hey, Johnny, see if the Punisher is hiding in that train car. Like hell, you go look.
Man, someone must have capped that guy by now.
I don't know. He's one tough piece of shit. Come on out here, nice and slow.
O, jeden uciekł, coś takiego.
You ain't so tough, Punisher.
Ale nie możemy go stąd trafić. O, tu jest większa siła ognia.
That all you got?
Może wejdźmy w tryb i posprzątajmy tu trochę.
Distract. We can take him.
Stand still and I'll make it quick.
Jedyny minus tego trybu jest taki, że nie widać za bardzo dookoła, co się dzieje.
Take this!
Oh, oh!
Tam jeszcze jest dwóch.
Better you than me. Who's this asshole?
Your ass is toast.
I done nothing to this.
I został nam jeszcze facet na górze.
Don't screw with the Nucci's!
Ale czy tam możemy wejść?
Come on.
No i dobra, to chyba był ostatni koleś.
I wygląda na to, że chyba to będzie koniec tej misji.
Carlo Duca was just a little floater in the Gnucci Bowl. Killing this operation will put a dent in the Gnucci's finances. Piss Ma off to no end. All in all, a good night.
Tak, i tak oto kończy się ta misja, a więc na dzisiaj to wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnym gameplayu. Cześć!